Witam wszystkich w kolejnym poradniku do gry Serius Sam. Jak mogliście zobaczyć na samym początku, pierwsze, pierwszą rzecz, jaką musimy tutaj zrobić, to nie iść do przodu, tylko w miarę szybko cofnąć się do tyłu. Jest to spowodowane tym właśnie, że jeżeli tego w miarę szybko nie zrobimy, to drzwi po prostu za nami się zamkną i ten sekret nie będzie możliwy do odblokowania. Ja tutaj ten poziom staram się po prostu w miarę szybko przejść, bardzo dużo elementów na tym poziomie będzie przyspieszanych czterokrotnie z tego powodu, że sam gameplay zajął mi ponad 40 minut, także nie chciałem zbyt długo tutaj akurat Was zamęczać tym gameplayem. I nie chciałem też odcinka dzielić na dwie części, dlatego postanowiłem właśnie pójść na taki kompromis i przyspieszyć go parę razy, po prostu w niektórych miejscach, tak żeby, tak żeby jednak zmieścić się powiedzmy w tych 15 do 20 minut. Tutaj akurat w tej chwili właśnie odblokowaliśmy drugi sekret. Wystarczyło przełączyć dwa wyłączniki i dostaliśmy się na windom na górne. Segmenty tego pomieszczenia, i to jest sekret numer 2. Łącznie tutaj mamy aż 8 sekretów do odkrycia. Ja Was przepraszam bardzo, za mój głos dzisiejszy, ale niestety zupełnie ochrypłem. Jednak zależało mi na tym, żeby ten poradnik dzisiaj dokończyć. Tak, teraz sobie też za chwilę przyspieszymy pewien element. W sumie są szybkością, nie jest tak źle, wiadomo o co chodzi, także jest to w miarę czytelne, nawet na tym tempie, takim w miarę przyspieszonym. Teraz tutaj mamy po dwóch przeciwległych bokach: dwa przyciski się znajdują, które przesuwają e, sfinksy w pomieszczeniu, w którym byliśmy przed chwilą, i to powoduje, że e, one. Po prostu udostępnią możliwość dostania się do tamtego pomieszczenia, które właśnie przed chwilą widzieliśmy. Jeszcze tylko musimy dziurę wypełnić piaskiem. Zaraz to uczynimy. Tylko to jeszcze wykończymy paru przeciwników. Tam na samym końcu mamy dźwignię, która aktywuje nam właśnie możliwość przejścia do tamtego zablokowanego bardzo, pomieszczenia. Kolce są zasypane piaskiem i spokojnie możemy przejść dalej. Po drodze, oczywiście, będziemy musieli wykończyć kilku przeciwników element teraz też przyspieszę nieco żeby nie zanudzać i żeby zaoszczędzić trochę na czasie ok, no to przyspieszamy w tej chwili no coś mi nie chce ten Teraz dopiero mnie zaskoczyło z delikatnym opóźnieniem. Tutaj mamy w tej komnacie cztery przełączniki, które musimy aktywnić. One nam otworzą tamte, właśnie, drzwi, które, tam, tam, do tamtej lokacji, którą właśnie widać. Tutaj zdobędziemy kolejny klucz. Tylko też będziemy musieli na tej arenie stoczyć małą bitwę. Ten, ten element, o z gry, jest dosyć prosty. Także też go przyspieszę kilkakrotnie. Tutaj głównymi przeciwnikami są tylko żabki i paru kamikadze, także tutaj akurat nikt nie powinien mieć problemu większego z przejściem tego poziomu. Okej, okay, to jest też tak samo, taka mała rozpierducha, także ten moment można pominąć. Tutaj, tak, jest tylko druga w jedną stronę, która właśnie prowadzi tutaj w to miejsce. Jest to basen w kształcie krzyża. I tutaj mamy, w samym basenie mamy aż dwa sekrety. Zaraz tam się udamy. tutaj właśnie pierwszy sekret znajduje się zaraz na samym dole gdzie mamy amunicję do armaty po wzięciu tej amunicji rozsunie nam się, o właśnie w tej chwili jak widać rozsunie nam się podłoga i mamy dostęp do tajnego pomieszczenia ja to akurat mam większość broni wypełnionej na Full, także, także za bardzo mi się tutaj nic nie przyda z tego pomieszczenia. Ale wypływamy na powierzchnię zaczyna brakować mi powoli powietrza i zaraz wejdziemy do... nazwijmy drugi sekret. A tu mi trochę ryby nie dają spokoju. Tutaj jest taki, właśnie taki jaśniejszy element o, w tym miejscu. Wyróżniający się na tle pozostałe ściany. I tutaj jest fajna taka ciekawostka. To jest sekret, który. W którym między innymi otrzymujemy pergamin, który został napisany specjalnie dla nas przez twórców gry. Jest utrzymany w takim humorystycznym tonie, także. No warto sobie go przeczytać, dla samej zabawy. Tak, teraz musimy wejść do środka eee, tej kaplicy. Także tej, jedyna droga to jest właśnie tutaj tym kanałem, którym przyszliśmy I tak, teraz tym samym odkryliśmy już cztery sekrety. I tutaj mamy takie jeszcze przełączniki na tym właśnie poziomie, z jednej i z drugiej strony. I te przełączniki nam uaktywnią sekret, który znajduje się również w tym pomieszczeniu z tym, z tym basenem w kształcie krzyża. To za chwilę pokażę, także tam się udam za chwilę. Jeszcze idziemy, idziemy do przodu. Tak, zdobywamy złoty posąg. I tutaj mamy teraz takie lustro, które nas teleportuje o, do tego pomieszczenia. Do tego pomieszczenia właśnie z tym basenem. Wyeliminujemy kilku wrogów i teraz idziemy do tego sekretu, który wcześniej oktywniliśmy. O, tutaj powstaje taka dziura, w której właśnie też tam znajdziemy parę, parę przedmiotów. Tutaj zdaje się będzie tarcza. A, nie, przepraszam, to jest akurat serce. To będzie na innym poziomie. Serce i paczka amunicji. Nie wiem co to jest dokładnie, czym tutaj się autorzy chcieli pochwalić, w każdym razie nic z tym nie można zrobić, ani co tego strzelić, można przez to przejść, taka po prostu ciekawostka, taka nie wiem, plazma, która sobie egzystuje w, tym, w tej wodzie. Dobra, wychodzimy na powierzchnię. Teraz też parę elementów jeszcze przyspieszymy. W sumie będzie walka z kilkoma przeciwnikami. No i to był sekret numer 5. I tym samym teraz możemy wejść na dalsze pomieszczenia, właśnie przez to, że zdobyliśmy ten posąg, on nam umożliwiał wejście do, do tej krypty. I tutaj mamy kolejny sekret. Zaraz on się znajduje po prawej stronie. Sorry, po lewej stronie. Ja tylko tu przyspieszyłem specjalnie ten element, bo. Się właśnie pomyliłem. Myślałem, że on jest w tym miejscu, a on jest po lewej stronie mostu. Na no, sobie pozbieram jeszcze amunicję i wyposażenie. O, właśnie po drugiej stronie on się znajduje. Tutaj też go można poznać po tym, że ściana delikatnie się odróżnia od pozostałości ściany. A, a tu jest właśnie to takie pomieszczenie ciekawe, ciekawie wyglądające i też również taka jakaś nie wiem plazma unosi, unosi się nad nami nie wiem czy to jest jakaś tak jak mówię, czy to jest jakaś niespodzianka czy ten przedmiot spełni jakąś funkcję w tej grze o której nie wiem w każdym razie próbowałem znaleźć jakieś rozwiązanie w internecie ale nie, nie doszukałem się niczego ciekawego akurat na ten temat Tak, i to był chyba szósty sekret, już teraz już nawet mi się myli. Tak, chyba szósty. Tak, tutaj stoczymy kilka pojedynków. Wszystko teraz przypieszymy na maksa ile to się da. Na początku żaby, później kamikadze. Na poziomie łatwym naprawdę tą grę się przychodzi yy, aż, aż za prosto. Praktycznie bez żadnego save'a. A jak sobie przypomnę, ile kosztowało mnie zdrowia. A tutaj jeszcze taka jest taka sprawa, że o, teraz na nas naciera byk. Musimy mu się odsunąć i, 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 i on właśnie robi nam przejście do tego poziomu. I tutaj, na tym poziomie, mamy dwa sekrety: siódmy i ósmy. I żeby aktywować te sekrety, no, musimy pokonać po prostu całą tutaj hordę nacierających wrogów. I to dostaniemy stosowny komunikat, że zostało odblokowane sekretne zdrowie. I ja to wszystko pokażę, oczywiście, później w zwolnionym tempie, gdzie to się dokładnie znajduje. O, właśnie, włączono sekretne zdrowie, i tam, właśnie w tym miejscu, możemy już sobie to zabrać. I dokładnie po drugiej stronie jest, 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 jest podobna niespodzianka, tylko znowu musimy stoczyć mały pojedynek. Tylko, żeby ten sekret zdobyć, który jest po drugiej stronie, musimy przykucnąć. O, właśnie tutaj. I dopiero wtedy się otworzy. No, kucamy. O i dopiero wtedy się rozsuwa ściana i, i zdobywamy ten sekret. No i to już wszystkie tajemnice, które odkryliśmy na tym poziomie. Tutaj jeszcze wykończyliśmy tylko ostatniego wroga i swoje kroki kierujemy prosto no właśnie tutaj. No i tym samym zakończyliśmy przygody na tym etapie nawet się udało zmieścić w tych 16 minutach zaplanowanych, także Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek.